Wow, jak byłam mała, uwielbiałam skakać na trzepaku, a jak dorosłam, bardzo mi się spodobał pole dance jako dyscyplina niezwykle zmysłowa, a jednocześnie akrobatyczna. Postanowiłam więc spróbować swoich sił w tej dziedzinie. Dzisiaj jestem w szkole Free Art Fusion i będę stawiała swoje pierwsze skoki w pole dance, trzymajcie za mnie kciuki, pod okiem Kasi Bigos, trenerki pole dance. Niestety, albo stety, patrząc na tę rurę, już wiem, że nie będzie to tak proste, jak przypuszczałam i prawdopodobnie będzie wymagało ode mnie sporo siły. E, powiedz mi, Kasia, czy ja jako taka osoba zupełnie nie mająca nic wspólnego wcześniej z tańcem, a nic tym bardziej z tańcem z pole dance, kiedy będę w stanie, po ilu zajęciach będę w stanie zrobić jakąś taką bardziej akrobatyczną figurę na rurze?
Wiesz co, no na pewno nie prędko. W pole dance jest tak, że zajęcia są podzielone na etapy.
Szkoda. Mhm.
Tak, że są na początku są to zajęcia basic, czyli dla osób, które właśnie przychodzą pierwszy raz, nigdy nie miały do czynienia z pole dance.
Mhm. Mhm.
Ale właściwie do tej grupy też zaliczamy również osoby, które uprawiały wcześniej jakiś sport, ale też nigdy nie uprawiały pole dance, bo to jest tak inna dyscyplina od wszystkich, które znamy, że nawet takie najprostsze rzeczy, jak jakieś tam kręcenia, których się uczymy na początku, robimy to po to, żeby się powzmacniać, nie?
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Czyli jakby już najprostsze takie rzeczy, które sobie tutaj robisz, hop, i tu już się musisz dźwignąć, musisz zostać jednak na jednej ręce.
Mhm. Ale właśnie, bo... Mhm. Tak.
To wygląda super lekko i tak ma w założeniu wyglądać, ale nie, ta rura się nie kręci, ale możemy ją też odkręcić i ona wtedy będzie kręcona, wtedy jeszcze się zupełnie inne elementy na niej wtedy robią.
Tak. Ale to nie jest tak, że ta rura się kręci, tylko <laughs> to my się kręcimy. Aha. Okej. Okej, to w takim razie dla kogo jest pole dance?
Wiesz to tak, to jest bardzo wszechstronna dyscyplina. Tutaj to jest taki worek, w którym mieści się no, takie wiele różnych elementów z wielu dyscyplin.
Mhm.
No, na pewno znajdziesz tutaj elementy taneczne. No i jak już patrzysz na te profesjonalne choreografie, to tam jest dosyć sporo tańca, ale jednak dominującą taką częścią to jest część gimnastyczno-akrobatyczna.
Mhm.
W trakcie, na przykład na poziomie średnio zaawansowanym, zaczynasz robić pierwsze pozycje odwrócone. One zwykle E, <laughs> charakteryzują się tym, że troszeczkę przerażają e, ludzi, bo już w momencie, kiedy zostajesz, wiesz, głową w dół i musisz tylko wisieć na e, swoich rękach, które czasami ze strachu, wiesz, zaczynają się telepać, jest na początku przerażające, ale to jest też kwestia przyzwyczajenia.
Mhm. Mhm. Tak. Aha. Tak. Mhm. A pokażesz taką jedną?
No pokażę Ci na przykład taką, e, taki bazowy element z pozycji odwróconej, który jest w ogóle no, takim fundamentem, bez którego później dalej na przykład nie możesz pójść wyżej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest tak zwana fałka, przynajmniej my to tak nazywamy. To jest to.
Hmm. No, taki <laughs> drobiazg.
Wygląda prosto. Z miejsca.
Czyli tu mam rurę, tak?
Mhm.
Dobrze?
Tak jest. Tutaj dociskasz sobie.
Mhm.
I teraz próbujesz przenieść ciężar ciała na tył i unieść nogi. Hop. I wracasz. Okej. Dobra. Nie ćwiczenie, ona już musi zrobić figurę. Dobra, wracaj. Hop. Poczułaś teraz plecy?
Nie, tak, tak bardziej adrenaliny.
Dobrze.
<laughs> Dobrze, mogę teraz poćwiczyć.
Dobra, no.
Mam motywację.
Okej, no to przenosisz ciężar ciała.
Do tyłu.
Jeszcze raz. Tak, do tyłu. O, właśnie, i wracasz w górę. Pociągnąć. No, jeszcze raz. Mhm. Szerzej nogi, szerzej kolana. Na końcu uczysz się prostować. Hop i wracasz. No i na przykład ciało. Dobra, zrobimy sobie teraz ten pierwszy z takich y, kręconych elementów dosyć prostych.
Mhm.
<clears throat> To się nazywa step and hook. Dobra, idziesz sobie tak. Jeden krok, łapiesz rurkę tą drugą ręką i teraz idziesz daleko, tak jakbyś chciała narysować cyrkiel.
A.
Zamieniasz nogi i później tą... Jeszcze raz ci to pokażę. Zawsze krok stawiasz tą pierwszą stopą, która jest bliżej rury.
Mhm. Tak.
Łapiesz drążek tą drugą ręką niżej.
Mhm.
I teraz idziesz daleko, tak jakbyś się chciała, tak jakby cię ktoś chciał pociągnąć tutaj mocno z boku. Ja zaraz ci pomogę to sobie wyobrazić.
Mhm. Mhm.
Daleko nogę, hop.
I śliczne. To wygląda bardzo ładnie.
To jest właśnie jeden z takich najprostszych, bazowych elementów na początku, żeby w ogóle się oswoić z trzymaniem rury.
Mhm. Czyli co robię?
Hop, i teraz usztywniasz ciało, tak żeby nie łamać się tutaj w biodrze. Usztywniasz ciało i starasz się cała polecieć do przodu, no, ręka. Daleko, daleko, daleko. Postaw. <laughs> Krok. I daleko, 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 daleko. Hop! O właśnie, dobrze, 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 dobrze. No, tak, to jest, no na początku nikomu nie wychodzi, wiesz, to, to jest normalne.
Tak.
Musisz to zrobić piętnaście, dwadzieścia, z czasem sto razy, aż w końcu, wiesz, twoja głowa załapie nowy ruch i możesz go robić.
Tak.
No, no i tak nieźle ci poszło, <laughs> jak na pierwszy raz. Nie jest źle.
Nie wydaje mi się, żebym już była gotowa na mój pierwszy pokaz, ale zamierzam teraz bardzo ćwiczyć i już za parę miesięcy wyglądać tak.